Na naszym Discordzie padło pytanie o to, co zrobić, kiedy graczom nie idą rzuty, a ty, mistrzu gry, nie chcesz, żeby zacięli się w fabule przez to. No i tutaj odpowiedź jest łatwa, po prostu kiedy zarządzasz rzut, to on musi mieć sens. Jeżeli on nie ma sensu, to po prostu go nie zarządzaj. A w przypadku, kiedy on ma sens, kiedy mamy do czynienia z czynnością, która może nie wyjść, warto myśleć o tym tak, żeby każdy wynik posuwał tę fabułę do przodu. To znaczy odchodzi się dzisiaj, przynajmniej ja odchodzę od takiego podejścia, że kiedy jest porażka na kościach, to no nie udało ci się. Nie. Porażka też ma popychać fabułę do przodu. Mówi się na to fail forward. I polega to na tym, że zawsze, kiedy jest rzut, to jest jakiś efekt. Nigdy nie ma zwykłego nie udało się. Nie podołałeś temu wyzwaniu i właśnie wtedy dzieje się coś. Wtedy gracze nigdy nie utkną.